Sponsorem programu jest Delta Optical, dystrybutor marki Pulsar.
Darz bór. Dzisiaj witam Was w ten piękny styczniowy poranek na ośrodku naszego koła. W oddali widać Drago sobie biega, bo za chwilę parę jeszcze pójdziemy sobie na ostatni podchód w tym roku. A z niespodzianką, którą dzisiaj bym Wam chciał pokazać, dostałem paczkę od firmy Delta Optical. Ja już ją częściowo tylko odpakowałem, czy towar jest cały, bo to wiadomo, przy kurierze trzeba tak sprawdzić. I otworzymy sobie. <laughs> Wiem, co tam będzie, ale chciałbym i Wam pokazać. Wiadomo, zawsze to szczelnie zapakowane. W fajnym pudełeczku Pulsar Telos. Odpakujmy sobie. Fajnie jest pudełko takie schludne. Na magnetycznym. Tutaj widzę, jakiś magnes jest. I co mamy w zawartości? Zaraz przebieram. Stajemy etui. A w środku jest urządzenie termowizyjne Pulsar Telos XL50 w LRF-ie oczywiście. No, kawał urządzenia, ale w obiektywie 50. Przedtem miałem Kondora. Fajnie wygląda. Położymy sobie na razie tak. Dodatkowo mamy jeszcze, wiadomo, instrukcję obsługi i szelki do etui, które można sobie przewiesić. To będzie chyba bateria, ale zaraz zobaczymy. A jak? Zobaczcie, w jakim kształcie, jak magazynek. To sobie od razu zapniemy. Wszystko ładnie pasuje.
O, daje radę. Wiadomo. Ładowareczka. Znaczy, na ile ma ładowanie, ale zaraz sobie zobaczymy. To jest tych quick charge. 3 amperowe. Czyli będzie fajnie szybko ładowała. I tutaj co jeszcze mamy? Zatyczka, zabezpieczenie. W razie jakbyśmy chyba zgubili tą pierwszą zatyczkę. Także bardzo dziękuję firmie Delta Optical za kolejny prezent, którym będę mógł rozwijać swój kanał, będę mógł coraz ciekawsze filmy kręcić. Z pewnością pomoże mi to w dalszym rozwijaniu swojego kanału. Paseczek sobie zostawimy, bo się przyda. To, co nie będzie potrzebne, to sobie oczywiście schowamy. Co mogę powiedzieć na pierwszy rzut oka? To, co mi się podoba, pokryweczka, nie lata, nie fruwa, jest fajnie, ciężko chodzi, że jest to ok. Przyciskasz, przeciągasz. Dostosowanie do oka, muszla fajna, fajnie się przykłada. Tutaj na początku, jak zobaczycie, tutaj macie przybliżenie pierwszy pierścień od okulara, a drugi, przepraszam, pierwszy to jest ostrość, a drugi to jest przybliżenie od okulara. Jest 1, 4 i 8, ale i możecie dalej oczywiście na ósemce się kończy, ale to już naprawdę będzie widać git. Z pewnością dzisiaj sobie pojadę, przejadę się tak tylko chwilowo po pracy, bez broni, bez niczego, żeby zobaczyć, co to za sprzęcik, jak nagrywa i jak daje radę. Co jest jeszcze fajne? W Pulsarze, jak mówię, macie tutaj paseczek, ale macie gumowaną powierzchnię, więc fajnie się to trzyma w ręce. Intuicyjne przyciski, włączenie, nagrywanie, menu i trzeci to będzie, zaraz wam powiem, jak sobie załączę. I to bez czytania instrukcji, czyli zobaczcie, jak to jest intuicyjne. Czwarty. A, czwarty to jest dalmierz, a też nie pomyślałem, ale kurczę. Teraz muszę sobie jeszcze zobaczyć. Akurat nie mam tam draga. Sobie wyostrzę.
Ale obraz. Ja pierdzielę. No, super widać, powiem wam szczerze. Dobra, wyłączamy, bo szkoda baterii. Coś więcej to z pewnością wam powiem już w najbliższych odcinkach. A może już do tego, akurat nie tego odcinka coś się dogra, chociaż będę chciał raczej do tego odcinka coś z wyjścia w teren jeszcze nagrać, takiego dziennego. Także zobaczymy. Dziękuję za dzisiaj. Dziękuję firmie Delta Optical i firmie Pulsar za naprawdę fajny prezencik. Darz bór.
Idę sobie, spaceruję, sprawdzam obwody pod względem lizawek, bo tu z tyłu, jak zobaczycie, jest lizawka, a tu przed sobą mam fajnego ptaka. Czy wiecie, co to za ptak? Że słaba jakość. Spróbujemy podejść bliżej. Oczywiście jest to sójka, jakby ktoś nie wiedział. Idziemy sobie dalej. Tu nad tym stawkiem, tam przy końcu, przy zwyżce, miałem żółwia w tamtym roku. O dziwo, myślałem, że to jakiś przypadek, albo mi coś w oczach się przemieniło, ale nie. Faktycznie był to żółw. Nie będziemy ptaszka straszyć.
Fajny widok. No i tutaj o, poleciał. Idziemy sobie dalej wzdłuż stawu. W oddali słychać żurawie. Nie wiem, czy je dostrzeżecie. Dostrzeżecie. Przynajmniej je słychać. A tu ślęże. Też ładnym widoku. A jeszcze sobie podjadę tam na góreczkę, zobaczyć fotopułapkę. Może ją przestawię w inne miejsce. Mamy zwyżkę od kolegi Wojtka i taki stawek, gdzie zasiadają kaczki. Także warto też zobaczyć, odwiedzić. A zobaczcie, co jest to. Mamy już luty, początek lutego i można zobaczyć, że już pojawiły się bazie kotki. To znaczy, że niby zima ustępuje, choć jest to zdecydowanie za szybko. I to się powinno pojawić zdecydowanie później. No ale nic nie poradzimy. Jest jak jest. Według mnie bardzo ważną rzeczą jest objechać łowisko, sprawdzić, czy są lizawki, pouzupełniać. Jeżeli trzeba, to i podsypy uzupełnić, chociaż teraz wydaje mi się, że to nie ma najmniejszego znaczenia, nie ma pokrywy śnieżnej, jakiś dostęp do pokarmu jest, ale przy okazji troszkę ruchu, można troszkę tą dupę ruszyć, spalić kalorie. No i zobaczyć, gdzie jakieś przejścia są, czy może już się gdzieś widać, że gdzieś lochy się poprosiły. W takim kierunku też warto się przejść i zobaczyć. Także jeszcze jadę w jedno miejsce, fotopułapkę zabiorę i może dorzucę jakiś filmik z fotopułapki, zobaczymy. I tak jak już mówiłem, jesteśmy w miejscu, gdzie później pójdę po fotopułapkę. To jest dokładnie to miejsce. A teraz Wam pokażę kilka tropów. Może to się przydać też młodym myśliwym. Tu możecie zauważyć sarnie tropy. I to prawda, niektórzy młodzi myśliwi mogą pomylić te oto tropy z tropami dzika. Otóż nie, jak zobaczycie, to są tropy sarny i tutaj przy grząskim gruncie szpile się tu odbijają z tyłu. I dlatego tak to wygląda. Ale to są ogólnie tropy sarnie. Tutaj macie koźle, Tutaj jest zeszłoroczna kuska. Ogólnie wszystkie tropy tutaj są sarnie. Idziemy sobie do góry w kierunku fotopułapki i lizawki, a może a nuż widelec trafi się jeszcze jakieś inne tropy. O tej porze zdecydowanie jest troszkę ładniej, jest jaśniej, słońce się przebija, tak jak mówiłem. To jest fajny teren dla dzików, dla jeleni, dla sar też i dla drapieżników. Mówię, lisy tutaj, borsuki. Dalej czekam, żeby te szopy mi się ujawniły gdzieś tutaj. Także wtedy się będę mógł z nimi porachować. Co mi się nie podoba, to też składowisko śmieci i odpadów. Coś, co sobie nie mogę wyobrazić, bo 6 km dalej mamy gminny PSZOK, gdzie można oddać wszystko. Jak was bardzo lubię, moi drodzy rolnicy, tak tego nie potrafię zrozumieć. Worki po nawozach i inne śmieci od opon, ciągników i tak dalej, i tak dalej, które zaraz zobaczycie. Więc sorry, ale takie rzeczy można pooddawać. O, widzicie? Wstyd. Trapując się już na górę, tego dęba rozpoznajecie. Na prawo mamy taki oto piękny widok. I tam, jak mówiłem, są te kolonie borsuków. Tam są nory. A na lewo pójdziemy w stronę fotopułapki. No spokojnie. Bez większego pośpiechu. Oła!
Mamy tu naszą lizawkę i fotopułapkę. Ale my idziemy jeszcze tam na chwilkę na prawo i dopiero później wrócimy. Obkrążając dookoła, mamy tam na dole rudelek. Nie wiem, czy będzie go widać. Już nie, bo przyciemnawo. Chyba że zrobimy o tak. Tak czy siak. Tam mamy rudelek saren. Tam jest jedna sarna. A my sobie powolutku, nóżkę po nóżce, idziemy do przodu. Podejdziemy do nory lisiej. Chwilkę postoimy i idziemy po fotopułapkę. Jednak zmieniłem zdanie. Niech sobie jeszcze z jeden dzień, może z dwa, pobędzie na drzewie. Zobaczymy, co tam jeszcze zarejestruje. My już sobie wyszliśmy na łączkę, która na tej górze jest. I z niej też wszystko ładnie, pięknie widać. Także widoki piękne. Łącznie, jak widzicie, przebija się słońce przez ślęże. A my teraz idziemy w stronę samochodu. No i zobaczymy, a może jakiegoś się znajdka trafi. Jakiś zrzut parostek z koziołka. No zobaczymy. Na spokojnie, powolutku. Ale piękny widok, teraz sobie idę i dwie kury spod nóg mi wyskoczyły. Kury oczywiście bażanta, jakby ktoś nie wiedział. Fajne. Dobra, idziemy. Tutaj sobie siedziały, się poderwały. To też fajnie.
Jak tu wejść? O, tu w całej okazałości pieskownia. Kawał terenu, to nie jest tak źle. I w oddali też tam widać dwie, trzy nory ja widzę na już teraz. Lisie. Tu gdzieś była też jakaś taka duża nora. Później tam gdzieś tutaj była. Tutaj chyba jest. Chyba nawet jestem blisko. Tak, i jest uczęszczana. O. Widać, że jest uczęszczana, bo jest świeża ziemia. Pod kolcami? Pod kolcami. O. Ała. Jakoś się przeszło. O, i tu jest kolejna też duża. Uczęszczana, widać. Nora lisia. Będę miał pomysł taki. Będę miał chyba pomysł taki, żeby do ekepu dorzucić taki system, żeby było widoczne, gdzie są lisie nory. Ale to zobaczymy, bo to troszkę będzie zajmowało dla mnie czasu i energii. Muszę teraz tak powoli po skarpie schodzić, żeby się nie wypierdzielić. Tutaj dosyć ostro jest. A zwierzyna schodzi tędy. Idziemy górą. Będzie bezpiecznie. I myślę, żeby to miało jakiś sens, że tak powiem. O, a tutaj pociągi jeżdżą. Idziemy. Dobra. Dziękuję za dzisiaj, za oglądalność. Lecę do samochodu, do obowiązków domowych i pewnie jutro może nie, ale pojutrze gdzieś znowu się wybiorę w inne miejsce, sprawdzić lizawki i coś może się jeszcze podogrywa, bo pewnie teraz zrobię taki filmik, taki zlepek kilku filmów, kilku wyjść, tak powiem ładniej. Co tam ciekawego się u mnie w łowisku dzieje, co robię i tak dalej. Darz bór.